W dniu 12 maja w niedzielę odbyła się piąta warmińska motomajówka w Krośnie koło Ornety, w sanktuarium, które gromadzi specyficznych pielgrzymów. Są to motocykliści z Warmii Mazur, też są z Powiśla, z terenów przyległych do naszego regionu. Sporo przyjeżdża ludzi, którzy mają pasję motocyklową, ale też i przyjeżdżają ci, którzy tą pasję mają w sercu, bo chcą jak gdyby uczestniczyć w tym spotkaniu motocyklowym przez taką solidarność z tymi ludźmi, którzy przyjeżdżają na maszynach.
Ja tu zamieszkałem w 1991 roku i zgodnie z wolą księdza biskupa, dzisiejszego arcybiskupa metropolity warmińskiego Piszcza, no, realizuje to zadanie renowacji kultu i tej świątyni. Oczywiście pierwsza sprawa zasadnicza to jest renowacja kultu. No a teraz przychodzi czas renowacji i czas wyczekiwania na ten moment, kiedy może będziemy mogli sukcesywnie, systematycznie, stopniowo przywracać świetność materialną temu miejscu, ale najważniejsze, jak wspomniałem, jest tu zadanie odbudowy kultu miejscem kultu maryjnym.
Rozpoczęło się to wszystko mszą świętą. Pierwsza motomajówka zgromadziła około 80 motocykli. Dzisiaj liczyło się, że jest około, może, ja wiem, może około 400, może ponad, ale generalnie jesteśmy dumni z tego, że ta impreza ma charakter taki no, i religijny, i taki no, konkretnego zjazdu motocyklowego, że się rozwija, że jest potrzeba na takie spotkania. Msza święta o godzinie 12, było poświęcenie maszyn tu na placu przed ratuszem, parada motocyklowa z Krosna do Ornety przez Lubomino, sporo mieszkańców Lubomina nas również witało i potem już koło ratusza bezpośrednio otwarcie motomajówki. W imieniu pana burmistrza przemawiała pani sekretarz, która przeczytała list od pana burmistrza na naszą imprezę, nasze spotkanie. Był występ zespołu, który no, zagrał i w dobrym klimacie. Były konkursy i wybory, prezentacje również joanitów.
Przedstawiliśmy uczestników i również naszych sponsorów, którzy nam naprawdę sporo pomogli, bo bez nich byśmy mieli określone trudności. Potem przyjechaliśmy do Krosna. W Krośnie było zakończenie właśnie tej naszej motomajówki. Gdy chodzi o taki znak taki zewnętrzny, to był znaczek metalowy do nabycia, również naklejka z motomajówki. Chcieliśmy też uczcić tą motomajówką w tym roku 700-lecie miasta Ornety. Jest to wydarzenie, no, które obchodzi się generalnie co 100 lat. Tak? Na zakończenie motomajówki urządziliśmy takie ognisko integracyjne. No, ostatnie osoby wyjechały w pół do ósmej, także można powiedzieć, że program był stosunkowo długi. Chciałem podziękować wszystkim i sponsorom, i tym ludziom dobrej woli, życzliwym przyjaciołom również z regionu za pomoc, i klubowi, szczególnie Drager Orneta, który się przyczynił do tego, że sprawnie żeśmy mogli to przygotowania przeprowadzić, jak również i samą imprezę w dniu właśnie 12 maja w niedzielę.